Dziś dostałem jedynkę z angielskiego. Ale dostałem dzisiaj za to szóstkę z geografii. Ale i tak ogólnie miałem słabe oceny w szkole. W końcu nadszedł nowy rok i mogę się zmienić. Nowy rok, nowy ja. Chciałem dziś pojechać do sklepu, ale popsuł mi się. Przypomniałem sobie, że umiem reperować samochody. I udało mi się. Kiedy podjechałem do sklepu, sklep był nieczynny. Więc pojechałem do McDonald's, gdzie kupiłem pysznego burgerka oraz moje ulubione frytki. A więc ten dzień był dla mnie moim dniem najlepszym.